Ale, ale co?
To na pewno nie spadło z tira.
Co to takiego?
No motylki dla dzieci nad jezioro.
Dmuchane te, nie?
A, coś takiego. Kurde, ciężko się to sprzedaje.
Ciężko, nie?
Ciężko to sprzedać, nie? Bo to nie kosztuje jakichś nie wiadomo jakich pieniędzy.
Bo mój... To kosztuje z dwanaście złotych, mój młody mówi po pięć złotych by chciał to.
No, więc ciężko jest na tym zarobić, nie?
No ciężko, nie?
No.
To. No.
Yy, dobra, podpisz mi tam. A skąd wiesz, że mam automat?
A, oglądałam twojego vloga.
A, oglądasz?
Oglądam, oglądam. Największa fanka jestem.
Tak?
<laughs> Twoja i e, twojej dziewczyny, bo fajnie tańczy.
A będzie teraz w vlogu w niedzielę, jak byłem na treningu pole dance. No, tak.
Ty byłeś na treningu? Ale wiesz co, coraz więcej chłopaków ćwiczy pole dance, bo widzę na TikToku też jest taki chemii, nie? I właśnie on też.
Są, no, są jacyś. Tylko że oni tak bardzo siłowo, nie?
Tak, tak, no.
Dużo siłowych takich tych.
A to trzeba subtelnie.
Yy, czekaj, czekaj, ekspres, tak?
E, tak, automat, tudzież ekspres.
Yy, tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć cena była?
Tak. I co, będą jakieś negocjacje? <laughs> Bo tak się nauczyłam, wszyscy,
Czekaj, ja ci go najpierw pokażę.
wszyscy negocjują, więc co, ja nie będę gorsza.
I on zrobił jedną kawę, bo ja, no, sprawdziłem, no bo wiesz jak to, nie?
Mhm. No, wiadomo.
Tu jest trochę kawy wsypane.
Mhm. Aha, to taką będę musiała kupować w ziarnach, taką.
Ja ci dam jedną paczkę, bo mam. To tą, co kupiłem, żeby posprawdzać te ekspresy.
O, fajnie. Mhm.
Yy, no i co? No ten pojemnik na mleko w zestawie, tu woda i to wszystko.
Mhm.
No i tak to jest nowy, nie? Jedną kawę zrobił.
A teraz y, zrobisz, żebyśmy się napili kawy? Czy nie masz mleka? <laughs> Późno już trochę.
Yy, znaczy nie musi być mleka, mogę ci zrobić zwykłą jak chcesz. Chcesz?
No, możemy spróbować.
A żeby sprawdzić.
<laughs> Tak, bo dzisiaj jeszcze kawy nie piłam.
Nie wierzysz mi, że działa.
Nie no, wierzę ci, ale kawy dzisiaj nie piłam, wiesz, a w twoim towarzystwie chętnie się napiję.
Ale to już dziewiętnasta piętnaście.